Cześć!
Cześć, witam Was Agata.
I Kacha.
Dzisiaj chciałybyśmy Wam przedstawić nasze kosmetyczne marzenie. Marzymy o tym chyba od półtora roku, od kiedy zaczęłyśmy oglądać Amerykankę Angie Hot and Flashy.
I interesować się ogólnie kosmetykami w sumie.
Zgadza się. No ale wiesz, interesujemy się kosmetykami od x lat.
Chodzi o takie zagraniczne. Stałyśmy się wtedy takie prestiżowe.
<laughs> Prestiżowe.
<laughs>
Jest to kobieta po pięćdziesiątce, ma chyba pięćdziesiąt pięć czy pięćdziesiąt sześć lat i namiętnie właśnie używa kremu B B i kremu C C z firmy It Cosmetics. I od kiedy zobaczyłyśmy, jak on wygląda na jej twarzy, bardzo dojrzałej, troszkę dojrzalszej od mojej, zakochałyśmy się w tym efekcie.
Zapragnęłyśmy go bardzo.
Tak, oczywiście jest niedostępny w Polsce, chyba że na stronie LookTop, to są dziewczyny, które sprowadzają kosmetyki z Ameryki, więc tam możemy znaleźć It Cosmetics.
Look top. Bez problemu.
Tak, tylko no trudno jest kupić w internecie, nie znając swojego koloru, nie wiedząc, no ja nie umiem strzelać tak w ciemno.
U mnie jest bardzo łatwo, bo się zawsze bierze najjaśniejszy.
Najjaśniejszy z najjaśniejszych.
<laughs> Najjaśniejszy, taki najjaśniejszy kolory zero albo jakieś porcelanowe, więc u mnie jest akurat łatwo.
<laughs>
Gorzej trochę u Ciebie. Dobrze, że w sumie nie zamówiłyśmy z-, przez internet, bo się jak okazało na żywo kolor jest trochę inny jednak.
Tak, nawet te jasne kolory są y, troszkę ciemniejsze.
Dość ciemne.
Mm, dokładnie, są trochę ciemniejsze niż byśmy e, przypuszczały, więc zamówiłabym zdecydowanie kolor za ciemny.
Zły.
E, natomiast byłyśmy na majówce w Wiedniu i normalnie w Douglasku
Stało sobie w Douglasie. Stało sobie całe stoisko It Cosmetics w Douglasie.
cała szafa, wszystko co chciałyśmy.
Zazdroszczę im tego, bo wybór był niezły.
Tak, mamy. Duży, duży było wszystko. E, z, ale nie było naszych kolorów z tego klasycznego, takiego pierwszego.
Znaczy twój był, a mój nie.
Mojego też nie było.
Nie?
Tak, był light medium, a ja mam light. Czyli ten ciemniejszy był. Ale to...
Był, był jeszcze ten matowy, ten w niebieskim opakowaniu, ale jak go wzięłam na dłoń, to pomimo tego, że to jest krem B B, to był strasznie suchy.
Mhm.
Pomimo tego, że on jest właśnie nawilżający, niby taki lekki, to on był strasznie suchy i nawet powłaził mi w zmarszczki na y, dłoni. Co niestety, ale no...
Tak, to trzeba mieć bardzo tłustą chyba twarz, żeby go używać.
Dokładnie, dlatego ja, ja już jestem strasznie przesuszona, ostatnio już nie mam tłustej cery, więc no nie byłby to dla mnie dobry strzał.
No właśnie, więc wzięłyśmy.
Rozświetlający krem C C od It Cosmetics.
Ja mam kolor light.
Dobrze. A ja fair oczywiście.
Wzięłabym, szczerze mówiąc, gdybym zamawiała z internetu, nie sprawdzając kolorów, wzięłabym light medium, yy, ponieważ zawsze no light jest zawsze troszeczkę za jasny, a ten Pasuje mi w stu procentach.
Taki też jaśniejszy.
To jest zadziwiające.
Dobrze, i tak. Producent mówi o nim, że to kryjący przeciwstarzeniowy, rozświetlający krem z U V pięćdziesiąt, przeznaczony osobom nawet po pięćdziesiątym roku życia, czyli tak jak dla Angie.
Mhm.
Zapobiega starzeniu się skóry, znacznie ją nawilża. I ja wiele właśnie czytam o nim dobrych opinii, że on ładnie wygląda, że jest jak podkład, w sumie krycie ma jak podkład, ale lekkość ma jak właśnie krem C C.
Mhm.
Więc w sumie to jest to, co ostatnio bym chciała, bo lubię krycie i właśnie efekt delikatności.
Tak, i że nie jest wyczuwalny na skórze, tak? No i jak dla mnie anti-aging to <laughs> sam plus nawilżający.
No i nawilżający też jest, więc to też, jak będziecie jeszcze dodatkowo nawilżał w czasie dnia, to w ogóle super.
I zgodnie z trendami jest glow powinno być, tak?
Jest glow dokładnie. A ostatnio mi się to podoba. Bardzo bym tego chciała.
Odchodzimy już od matu, odchodzimy od takiego matu bardzo mocnego. Staramy się mieć po prostu zdrową, błyszczącą skórę. No i to powinno nam dać.
Dokładnie. Mamy jeszcze jedną rzecz, kolejny bestseller firmy It Cosmetics, czyli puder Bye Bye Pores.
To było moje wielkie marzenie.
Transparentny też. No raz miałam właśnie okazję w sumie go nawet dostać, tylko że nie wiem, jakoś, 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 jakoś to było chyba po prostu zbyt bliskie właśnie.
Zestrachałyśmy się. Zestrachałyśmy się. <laughs>
Czego tak bym łatwo dostała.
Nie, ja i- <laughs> Poza tym ja jestem starszej daty, więc dla mnie zamawianie kosmetyków w internecie, zanim nie dotknę i nie zanurzę palca i nie sprawdzę, jest dosyć trudne. Dlatego ja muszę najpierw spróbować.
Ale w H M-ku to ona się nie hamuje, po prostu bierze i klika. H M-ek jest tylko
W K M-ku już mogę klikać.
<laughs> wyjątkiem.
<laughs> Ale kosmetyki jednak wolę sprawdzić i zasłoczować, dotknąć. No lubię to, po prostu to lubię.
Jego największym plusem jest to, że nie zawiera talku.
Nie zawiera talku.
Puder, który nie zawiera talku, więc dlatego trafił w nasze łapki. I tak, producent mówi o nim, że to jest przeciwstarzeniowy puder do wykańczania makijażu, który zapewnia perfekcyjny efekt. Pochłania olej i połysk, a także rozmywa pory, nie osiadając w liniach i zmarszczkach. Idealny dla każdego, kto chce przeciwdziałać starzeniu się skóry i chce zakryć widoczne pory, niedoskonałości i zmarszczki na twarzy, a także uzyskać bardziej promienną, bez skazy i oczyszczoną na powietrzu cerę.
No właśnie, i tu się zgodzę, bo patrząc jak Angie za każdym razem mogła stosować różne podkłady, mogła nakłaść różne rzeczy na twarz, natomiast zawsze ten jeden, jeden, jedyny puder był u niej must have'em. No i, i przy pięćdziesięciu pięciu latach naprawdę to, jak, co on jej robił na twarzy, muszę go mieć.
To była magia. Zero zmarszczek, niczego, tak wygładza.
Marzyłam o nim strasznie.
No to let's go!
Tak, ja użyję jeszcze dzisiaj gąbeczki z Lovely truskawkowej.
A ja tylko Glam Shop i Forever Glam Shop. Nic więcej.
Ja też bardzo lubię gąbeczkę Glam Shopu, no ale truskawkowa gąbka, no trzeba spróbować.
Nie potrafię użyć żadnej innej gąbki niż Glam Shop. Dobra, za dużo mi się nałożyło.
To jest bardzo wydajny krem.
Zostawię go na palcu, może potem się przyda, bo oczywiście jak przyszedł moment nagrywania filmów, to uwaga, syf, syf i syf. <laughs> Więc mam dzisiaj co zasłaniać.
<laughs> Ale nie jesteś sama, ja mam roga. <laughs> Czy mój ślubny chciałby mi coś powiedzieć? <laughs>
No nieźle. Ale zawsze to jest tak. Jestem gładka, gładka, planujemy sobie filmik, a tu, ło, niespodzianka. Twarze przyklepane.
Nałożone, tak. No, mam nadzieję, że widać, jaki to jest piękny glow, jak te buzie wyglądają. Wszystko jest tak naprawdę przykryte, korektora nie potrzebujemy na te pojedyncze, tak, dokładnie.
<laughs> Nawet syfa wzięłam jednego, drugiego, trzeciego zakryłam. Hmm.
Mój róg też jest zakryty, wszystko jest przykryte. No, przyznam szczerze, że jego krycie jest mocne. Nawet nie wiem, czy nie za mocne czasami, ale tego nie czuć na szczęście na twarzy, że mamy mm, no, takie porządne krycie. Zresztą można je stopniować, tak? Ja używam naprawdę po kropeleczce, żeby tylko wyrównać kolor. No i przede wszystkim dać filtr, bo to jest pięćdziesiątka, więc dokładnie teraz na słońce się przyda.
Można jak najbardziej budować, więc na lato idealnie.
I no, tyle mi starcza tak naprawdę. No i ten blask, ten blask jest przepiękny. Taka zdrowa skóra, w szczególności jeszcze w moim wieku, no to naprawdę to wygląda no młodziej niż zwykle. Młodziej niż podkładem.
Nie podzielam twojego entuzjazmu.
Pewnie dlatego napisali, że to jest krem dobry dla <laughs> kobiet po pięćdziesiątce. <laughs>
Ym... No ogólnie ma same plusy, bo je, ma faktor pięćdziesiąt, ma być nawilżający, ma ładne glow, ale wyglądam, jakbym była zważona. No za chwilę zrobimy zbliżenia, ale no czuję się zważona. I poza tym wydaje mi się, że te wszystkie moje czerwone jeszcze rzeczy to prze-, przebijają przez to.
No możesz spróbować dołożyć.
Ale już dokładałam, dokładałam. To im więcej warstw, to też w sumie nie najlepiej, no bo fajnie można budować jeszcze, nie wiem, drugą warstwę, ale czwartą już.
No nie najlepiej. <laughs>
Dlatego, no... Hmm.
Agata nie jest zadowolona.
A to ja byłam pomysłodawcą zakupu tego. <laughs> To ja wyniosłam It Cosmetics do domu. No ale
No jak nie?
jestem cała zważona, no co ja mogę powiedzieć? Nie wyglądam ładnie.
To jest jeszcze pokolenie, które uwielbia mat i mocne krycie.
Nie lubię matu, bo chciałabym mieć glow.
Ale mocne krycie lubisz.
Nie lubię mocnego krycia, tylko no chciałabym, żeby chociaż te czerwone rzeczy były.
Jak nie lubisz mocne krycie?
On ma mocne krycie, ale tak czy siak mi tych czerwonych rzeczy, no nie chciałabym, żeby mi to prześwitywało, bo jak nałożę rozświetlacz na to, syf ma mi się błyszczeć i wołać hej, jestem gwiazdą?
No nie. O tak. <laughs> Gram tu pierwszą rolę.
Nie podoba mi się.
Mi wręcz przeciwnie, ja jestem zachwycona.
Jestem cała zważona, pomimo tego, że on ma takie ładne, drobne drobinki. Drobne drobinki, to było mądre.
Drobne drobinki.
Ma drobne drobinki, wygląda bardzo ładnie. No ale ty nie jesteś zważona. Dlaczego ty nie jesteś zważona?
Nie jestem.
Jestem cała zważona.
Ja wyglądam doskonale w nim.
To teraz puder.
I odmładzająco wręcz.
Nakładamy.
Teraz będzie działa się magia.
Oh yeah. Muszę stwierdzić, że wyglądam jeszcze gorzej niż wyglądam przed chwilą. Naprawdę.
<laughs>
Nie wierzę, że użyłam właśnie It Cosmetics. Brak mi słów w tym momencie.
Strasznie mi przykro.
Widzisz? Widzisz, co mam na twarzy?
No nie wiem dlaczego, naprawdę. To jest zadziwiające.
Ja też nie wiem dlaczego, bo ja marzyłam o tym najbardziej, najbardziej.
No ale marzyłaś o macie, może mat by cię zaspokoił, a...
Ale on jest suchy strasznie, no.
No wiem, że jest suchy.
Ale ten też jest fajny. Miał być fajny.
No cóż, ja jestem zachwycona, bo po użyciu pudru wyglądam jeszcze lepiej <laughs> niż wyglądałam. Pokażemy Wam z bliska, jak to wygląda.
Dokładnie, pokażę Wam tą żenadę, bo ja nie mogę, no.
O ile będzie widać tak dokładnie.
Oby, oby. W razie czego zrobimy zdjęcia, bo muszę to pokazać, to co mam na twarzy.
No i ja jestem gładka, ładna. Blask został zachowany.
Jestem strasznie rozczarowana.
No przykro mi.
No to mi też jest przykro, no co mogę powiedzieć. Naprawdę nie podoba mi się to, nie przebiło to mojego ulubionego kremu B B ze Skin siedemdziesiąt dziewięć. Naprawdę, to jest lepsze, bo w tym jestem gładka, wszystko mi ładnie zakrywa, jest lekki cały dzień i ten to nawilża naprawdę.
To fakt, że wyglądasz w nim doskonale.
I nawet nie jest, nie jest nim też tępy mat. To jest mój hit teraz. Natomiast to...
I też ma wysoki faktor. Też pięćdziesiątkę.
Całe szczęście. Natomiast to... No nie wiem, no jestem cała zważona, no tego się nie da już odratować, no.
No więc pokażemy się jeszcze wieczorem tak naprawdę.
Jest mi po prostu smutno, smutno i jestem rozczarowana.
Ja wręcz przeciwnie. Jestem zachwycona, mimo że sceptycznie do tego podchodziłam, bo jak zwykle Agaty hura jest gaszony trochę przeze mnie.
Zawsze, praktycznie.
No i na odwrót, moje hura jest gaszone przez Agatę, więc tutaj się uzupełniamy. <laughs> Czyli wygląda na to, że
Będę cały dzień wyglądała jak zważona parówka.
No trudno.
To ty wyglądasz bardzo ładnie. Bardzo ładnie. O, matko boska.
Tak powinna wyglądać skóra po It Cosmetics.
Dokładnie, o tak, nie tak.
Tak powinna wyglądać.
Idziemy skończyć makijaż i pokażemy Wam, jak to wygląda. Może coś się zmieni, może się wsiąknie na przykład.
Może.
Wtopi się we mnie. Papa.
Może trzeba dać mu czas. <laughs> Pa, pa, pa.
Papa. Witajcie.
W podsumowaniu e, całodziennym testowaniu It Cosmetics e, kremu C C i pudru, który ma w sobie tyle dobroci i nie ma talku.
Pudru Bye Bye Pores. Brak talku.
No jak? Czy podobało Ci się?
E, tak jak mówiłam, tak jak myślałam właśnie, trochę osiadł na twarzy, trochę się wchłonął, jednak to wciąż nie jest efekt, jaki myślałam, że uzyskam używając tego kremu. Niby tu pisze your skin but better, ale no better nie jest.
Twoja <laughs> Twoja skin jest better, tak?
<laughs> Już nawet ja bez make-upu chyba wyglądam lepiej. Muszę przyznać, że to już chyba ten etap, gdzie mogę powiedzieć, że ja nawet już bez makijażu wyglądam lepiej niż w tym kremie. Czuję się w nim bardzo źle. On ma przepiękne, ma przepiękne drobinki, to tak, trzeba mu przyznać.
To jest strasznie mi przykro.
E, nie czuć go na twarzy, jest bardzo lekki, no ale nie podoba mi się.
No i możesz to powiedzieć głośno. Nie wiem.
Nie podoba mi się efekt po It Cosmetics. <laughs>
No co zrobić? <laughs> Nie wszystko musi Cię zaspokajać. Mnie wręcz przeciwnie, bardzo odpowiada ten krem. Jest nawilżający, świetnie się nosi cały dzień, jest niewyczuwalny na skórze, nigdzie się nie lepi. Nie widać, że, że mam makijaż, mam po prostu rzeczywiście udoskonaloną swoją skórę, no ale to ze względu na wiek. No u mnie ten blask wygląda przepięknie i nie zgodzę się, on nie ma drobinek.
To znaczy, nie chodzi mi o ten blask, nie, nie przeszkadza mi to, że on jest taki właśnie rozświetlający, bo wiedziałam, że taki będzie, ale ja się czuję po prostu zważona.
On nie ma drobin. No tak, widać go u Ciebie, no.
Widać zważenie, no u Ciebie go w ogóle nie widać, Stop, wtopił się w twarz całkowicie, jest jak druga skóra. Natomiast u mnie widać po prostu takie tu, to, to tutaj to, to jest najgorsze miejsce, tu wygląda najgorzej. No jest strasznie zważony, no wygląda fatalnie.
Na brodzie. To przykre. Chodzi mi tylko o to, Agatko, że powiedziałeś, że on ma drobinki. On nie ma drobinek. Wiesz, co daje ten delikatny blask? Puder.
Puder?
To puder. Nie on. On jest, daje Ci glow. Daje Ci taki efekt świeżej, wypoczętej, nawilżonej bardzo mocno skóry, ale drobinek nie ma. To, co myślisz, że Ci dało drobinkę, to to jest ten puder. Zobacz zresztą na opakowaniu.
Tak czy siak z niego też nie jestem zadowolona. Wcale mnie nie wyprasował, wcale nie mam porów. Nie, nie mam w sumie, wcale nie, nie mam porów.
No. <laughs> Czyli pory masz.
No, Nie, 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 nie podoba mi się to, co zupełnie co innego sobie wyobrażałam, zupełnie co innego widziałam w amerykańskich YouTubach, no to nie, nie podoba mi się.
No nie podoba ci się. Słuchajcie, może panie po trzydziestym roku życia, po czterdziestym, po pięćdziesiątym będą z tego bardzo zadowolone, tak jak ja, bo ja na przykład pudrów nie używam w ogóle, bo nie lubię, bo dostaję uczulenia, bo mnie wysypuje.
I puder, i krem nie.
Natomiast ten puder to jest zupełnie inna bajka. Tak jakbym nakładała, ja wiem, jakiś serum na twarz dodatkowo. Bo on może ciupinkę ma drobinki, ale to dzięki, dzięki temu ja jestem wygładzona, jestem odmłodzona, wyglądam ładnie,
Dobrze, że chociaż ty jesteś zadowolona z tych zakupów.
flawless bardzo wyglądam.
No,
Nawet wieczorem. Ja mogę iść teraz na imprezę spokojnie w tym makijażu i nie mam się czego wstydzić.
a ja chcę się zmyć. Nie wiem, jak wytrzymałam w tym cały dzień, ale nie patrzyłam na siebie w lustrach, nie robiłam sobie zdjęć, bo wyglądam tragicznie.
Czyli jest pół na pół. Połowa zespołu jest zadowolona, połowa nie.
Jestem bardzo rozczarowana. To jest chyba moje rozczarowanie roku. Witamy maj. <laughs>
Pół roku. <laughs> Bo jeszcze może...
Czy coś to przybije, czy coś przybije to rozczarowanie. Moje największe marzenie kosmetyczne właśnie legło w gruzach.
Hmm. No przykro mi, przykro mi, ale u mnie jest love.
Mi też jest przykro. Zdarza się, trudno. Jeśli Wam się podobał ten test, to dawajcie łapki w górę, subskrybujcie nasz kanał
Zapraszamy do nas na Instagram z podłogą.
Millerki Makeup i widzimy się w następnym filmie.
Do zobaczenia.